4, 3, 2, 1, start, jak to Ewelina mówi. Witam Was w moim samochodzie. Od 12 dni, od kiedy jest wyzwanie, myślę o tym, żeby się nagrać codziennie. Codziennie zainspirowana lekcją, Judytą, Agą, słońcem, życiem, przemyśleniami i tym, co czuję. I nie miałam odwagi, wiecie. I jak zobaczyłam dzisiaj filmik Judyty i jej słowa o tym, że jej było niewygodnie i ciężko, ale się mimo wszystko stawiła, to pomyślałam sobie wtedy, że dzisiaj ja nagram. Od kilku dni zastanawiałam się, co ja wam powiem. I przyjdzie taki moment, kiedy opowiem wam o sobie i o tym, co zadziało się przez te 4 tygodnie. Ale to jeszcze nie dzisiaj. A dzisiaj chcę wam powiedzieć, że dzisiaj jest drugi dzień, gdzie pozwoliłam sobie na to, żeby płakać i żeby wyżalić się komuś z tego, co odkryłam przez te 4 tygodnie, a czego totalnie nie byłam świadoma. I dla mnie to jest ogromny przełom, bo nie pozwalałam sobie na to, żeby ktoś widział mnie słabą. I wiem, że silne kobiety tak mają, że czują, że muszą być silne. A później staje się to ich naturą. Tak myślą, że tak jest i że to jest dla nich dobre, bo one takie są. Ja tak o sobie myślałam. Ale wcale tak nie jest. I przyszłam wam dzisiaj powiedzieć, że dziękuję sobie i wam za to, że tu jesteśmy i że pozwalamy sobie być w prawdzie.